Cześć, to Astrid kropka P L. Dzisiaj yy, no, LEGO Creator trzy jeden zero trzynaście, ale tym razem samolot. Yy, do zbudowania samolotów nie było potrzebne tyle części, całkiem sporo. A sam samolot. Z przodu ma śmigło, reflektory lub takie migacze. No, tak tutaj imitacja szyby, yy, ogon. Yy, muszę coś zobaczyć, czekajcie chwilę instrukcji. A nie, jest okej. No, yy, ten model podoba mi się, yy, czyli jest zaraz na drugim miejscu po helikopterze, ponieważ jest on całkiem obszerny i no, bardzo fajny. Tak wygląda z dołu, z boku, z góry, z przodu i z tyłu. Dziękuję Wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. I powiedzcie, czy podoba Wam się no, nowe tło. Cześć!